Trochę będę miał zmian na makietach obu. Tutaj pamiętne jeszcze zdjęcie, jak chodziłem po torach na makiecie, jak robiłem sobie, kładłem tapetę, a musiałem położyć tam, no to trzeba było po makiecie chodzić, a jedyne miejsce to były torowisko. Także antresolka jest zrobiona. Także tutaj trochę zmian na makiecie jest, ponieważ ściągnąłem sobie tego generała Dewbura, wstawiłem go tam, bo tam wywaliłem pociąg pancerny, który miałem zrobiony, samoróbkę, bo nie miałem pierwszego marszałka kiedyś. No ale że teraz mam pierwszego marszałka w wersji jeżdżącej, a tu chciałem mieć po prostu cały tor, bocznicę na normalne lokomotywy, to tutaj dojdą dwie Ludmiły. A tam, jak widzicie, wywaliłem ten kolorowy, teraz się lepiej prezentuje. Dałem tam generała Dowbora, tam dałem tą jedną drezynę pancerną, parowóz dałem i ten parowozik wojskowy, który dostałem od Daniela, ponieważ ten parowóz będzie na makiecie po raz ostatni, ponieważ pójdzie tam na dół, bo mam, no, jako kolekcjonerski, także będzie ostatni raz dzisiaj na makiecie. Wersja cyrkowa. Także tu na dole też będzie trochę modernizacji, ponieważ ten magazyn wywalę. Troszkę dojdzie zielonego, tak jak tutaj, ponieważ dojdzie mi więcej potworów z filmu z Godzilla, dlatego tutaj muszę trochę rewolucji zrobić. Także będzie tutaj po prostu tylko taki park mini zoo i taki duży park potworów. To będzie wjazd na ten park potworów, wiadomo.
Tak, tylko ten magazyn tu nie będzie pasował, tylko wywalę. Troszkę więcej zielonego dam, także będzie tylko tak jak tutaj dwa pasy, tam też będą tylko dwa pasy, reszta będzie zamalowane. I tam też będzie zamalowane przy tym magazynie i tam też dojdą potwory. Ponieważ tutaj będą po prostu, będzie specjalna taka wyspa potworów. Tylko czekam, bo zamówiła mi żonka na AliExpress taki zestaw 24 potworów. Także dojdą mi też inne potwory z filmu Godzilla. Także będę miał zarąbisty park. Także tutaj tylko zostanie ta straż pożarna, a ten hangar będzie wywalony. Samochody stąd znikną, niektóre, tylko sobie część, no te koniowozy zostaną. Także tutaj będzie autobus zostanie, tamten samochód ciężarowy odejdzie do piwnicy, czy część aut dojdzie, ten safari zostanie, a część odejdzie do piwnicy. Zobaczymy, no. Hangar na pewno zniknie, ten magazyn i część autek. Tamte autko na pewno zniknie ciężarowe. Ten z drzewem też prawdopodobnie zniknie, bo nie będzie tu pasował. Także troszkę to będzie trochę zmiany. Ale tylko właśnie ten środku centralny będzie zmiany trochę. Ponieważ chcę tutaj mieć po prostu jeden wielki park potworów. Dobra, no to na razie, trzymajcie się. Po raz ostatni widzimy w jeździe cyrkusa, parowóz idzie po prostu do innych parowozów na kolekcjonerski.
No i parowóz poszedł na stałkę właśnie. W tamto miejsce. Jak widzicie, tam jest właśnie są parowozy. Takie półeczka na parowozy. Tam właśnie stał ten czarny i ten wojskowy. Tam gdzie ten cyrkus teraz stoi. I tam jest taki właśnie. Teraz to będzie tylko sentyment kolekcjonerski. Ale sobie zostawię to.
Ponieważ tam poszły ten wojskowy, to tam był na dole, i ten czarny. Dobra, to tyle. Także tu widzicie się zmieniło. Także tutaj są dwa Gagariny. Tu będą stały trzy Ludmiły. Ten projekt co nawet teraz robię i jakoś tu jeszcze dojdzie. Bo musiałem mieć po prostu miejsce na tabor, ponieważ więcej półek już nie mam w planie mieć. A tam mogą być tu akurat. A przynajmniej na półce mi się teraz zwolniło miejsce, gdzie stały tamte lokomotywy. Bo tu właśnie poszła ta lokomotywa wojskowa akurat też. Bo tu to była ta drezyna, która jest teraz tam.
Drezyna pancerna, ta biała. To tu teraz poszedł ten wojskowy. No i tam wstawiłem
wagon rewizyjny do utrzymania sieci trakcyjnej.
On stał tutaj z tyłu na kredensie, ponieważ tutaj mam już trochę miejsca na dwie lokomotywy. Ten techniczne też stąd znikną, te techniczne żółte, ponieważ muszę mieć miejsce na tabor kolejowy. Na razie będzie tak jak jest, ale w razie by coś kiedyś doszło, no to trzeba zmienić. Dobra, to na razie, cześć.